Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony Radyjko, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym filmie będzie odpowiedź na wyzwanie. Wyzwanie rzucone przez pewnego producenta, który napisał do mnie takiego maila. Miałbyś chwilę i chęć przyjrzeć się modelom gamingowym od One Audio? To nowe modele dopiero weszły. Myślę, że model dziewięćset Pro śmiało poradzi sobie w bezpośrednim starciu z VIRO Plus. W bezpośrednim starciu z VIRO Plus. A tak się dzisiaj akurat prawie przypadkiem składa, że mam model E dziewięćset Pro i mam również VIRO Plus. I spędziłem z nimi ostatnich kilka dni. I wyniki są super. <laughs> Dlatego zapraszam. Tak więc, moi drodzy, jak sami widzieliście w mailu, którego dostałem od producenta, mówi on, że te słuchawki mogą się bezpośrednio mierzyć z jednymi z najlepszych, moim zdaniem, tanich słuchawek gamingowych. VIRO Plus, jeżeli nie widzieliście, ich premiera w prawym górnym narożniku również na moim kanale się odbyła. To już w zasadzie ponad rok, od kiedy te słuchawki się pojawiły i od tamtego czasu ciężko było znaleźć konkurenta w budżecie do około dwieście złotych, żeby miał i dobre audio, relatywnie dobre audio i naprawdę niezły mikrofon. Jak na zestaw gamingowy za dwieście złotych VIRO Plus miało to wszystko. Jeżeli chcieliście troszeczkę oszczędzić, to mogliście kupić zestaw bez D A C-a, czyli po prostu S P C VIRO i wtedy nie mieliście możliwości włączenia sobie ich softu, tego wirtualnego siedem jeden i sterowania equalizerem. No ale jeżeli kupisz bez D A C-a, to zakładam, że masz dobrą dźwiękówkę. Jeżeli nie masz dobrej dźwiękówki, to używaj lepiej D A C-a. I tak też, moi drodzy, producent przesłał mi dwa zestawy. EKSA Gaming Headset E dziewięćset i EKSA E dziewięćset Pro. Różnią się, chciałbym powiedzieć na początku, że dokładnie tym samym czym VIRO od VIRO Plusa, czyli właśnie obecnością D A C-a. Ale nie. EKSA dziewięćset to jest zestaw podłączany tylko i wyłącznie po jacku, znacznie, znacznie gorzej wykonany od już słabo wykonanych E dziewięćset Pro, a do VIRO nie ma podjazdu. Dlatego, żeby być serio szczerym, porównam tylko dla Was dzisiaj E dziewięćset w wersji Pro, jak i S P C VIRO Plus. Ale zanim się weźmiemy na poważnie za film, to muszę się poskarżyć, bo w każdym zestawie tych słuchawek, tych E dziewięćset, przychodzi taki woreczek z tworzywa, które jest w sumie ni to skóra, ni to guma. Ale jak ja to odpakowałem w domu, to mój dwuletni synek powiedział: eee, tatusiu, coś śmierdzi. I teraz po tygodniu, kiedy ten woreczek leżał tutaj na biurku, dalej lepiej go nie wąchać. Jest bardzo źle. I to jest pierwsze wrażenie, które dostajesz po otwarciu pudełka. Słuchawki są zapakowane w coś takiego i po prostu śmierdzą. Ale czy to jest ostatnie słowo wypowiedziane przez Eksę?
Tak. Otóż nie.
Na pierwszy rzut oka i porównując te zestawy z pewnej odległości, moglibyście powiedzieć, że no, rzeczywiście EKSA wygląda bardzo podobnie jak słuchawki od S P C. Jednakże wyglądają też bardzo podobnie do Cloudów, do Logitechów G Pro i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu najzwyklejszy, najpopularniejszy w świecie design obecnie panujący wśród słuchawek gamingowych. Jednak po bliższej inspekcji nie jest tak kolorowo. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, to już w dotyku jesteście w stanie wyczuć różnicę pomiędzy S P C jak i Eksą. EKSA zdecydowanie materiały wykorzystane do konstrukcji tych słuchawek są półkę niżej. No nie ma się co oszukiwać, już po samym dotyku czuć, że to jest bardzo delikatne, że to wypełnienie jest najzwyklejszym na świecie wypełnieniem, a największy ból, który mnie dotknął tutaj, To nauszniki, które są wypełnione po prostu jakąś gąbeczką, jakąś miękką. Okej, to jest naprawdę spoko, bo to jest miękka i nawet nie jest aż taka zła ta gąbeczka w porównaniu do wielu innych tanich słuchawek gamingowych, które po prostu są obleśne i beznadziejne i nienawidzę w tanich słuchawkach gamingowych po prostu tych padów. Te są znośne, ale kiedy mam zaraz obok do wyboru VIRO Plus, gdzie te nausznice są wypełnione memory foamem, tutaj mamy sztuczną skórę, a dodatkowo w rewizji jeden jeden, w jeden zero był taki, taka torebeczka, taki plecaczek, a w jeden jeden dostajemy dodatkowe nauszniki z materiału, które są po prostu świetne i w pogodę właśnie letnią, w te cieplejsze dni sprawdzały się genialnie, a poza tym pasują do wielu innych zestawów słuchawkowych. Różnicę można również wyczuć, jeżeli chodzi o grubość aluminium wykorzystanych do wykończenia pałąka. No tutaj te widelce w przypadku Eksy są zdecydowanie cieńsze. To samo tyczy się również kabla, który jest tutaj prostym, spiralnym przewodem, a w przypadku VIRO mamy tutaj przewód w oplocie. Jeżeli chodzi o sterowanie, to w przypadku VIRO dostajemy zdecydowanie więcej przewodów, którymi możemy się połączyć. Mamy długi przewód do komputera, krótki przewód teoretycznie do mobilek albo do konsoli oraz oczywiście rozgałęźnik, który z multi-jacka sprawi, że będziemy mieli osobno słuchawki, a osobno mikrofon, żebyście tak na dobrą sprawę mogli połączyć to do wszystkiego. No i oczywiście audio D A C, który tak, jest w zasadzie tym, co sprawia, że VIRO Plus są Viro Plusem. Na każdym z wcześniej wspomnianych przeze mnie przewodów znajduje się pilocik. Okej, w przypadku S P C no nie jest to najlepszy pilocik, to jest taka ich pięta achillesowa, ale weźmy pod uwagę to, że znowu dopiero się uczą, to jest ich pierwszy zestaw słuchawkowy i jak na pierwszy zestaw słuchawkowy zrobili genialną robotę. Jeżeli spojrzymy zaś na Eksę, całe sterowanie zostało przerzucone, tak jak w przypadku w zasadzie bezprzewodowych zestawów słuchawkowych, na lewą słuchawkę. Mamy tutaj pokrętło od głośności, co ciekawe umieszczone na moje odwrotnie, bo zazwyczaj do góry kręcąc było głośniej, na dół kręcąc było ciszej. To jest odwrotnie. Tutaj kręcąc do góry dajesz głośniej. Dlaczego? <laughs> Okej, okej, może, może to ma jakiś sens, może to jest jakieś ukryte znaczenie, którego ja jeszcze nie rozumiem. W chwili obecnej pytanie, dlaczego? Przełącznik od wyciszania mikrofonu, wejście jack, co ciekawe jest to wejście jack z blokadą, więc ten kabel się sam z siebie nie wypnie, bo trzeba go włożyć i przekręcić, żeby się zablokował. U S B typu C służące za połączenie z komputerem, bo tutaj, moi drodzy, nie dostajemy zewnętrznego D A C-a. Tutaj ten D A C jest wbudowany w słuchawki. Co za tym idzie, od razu mamy dostęp do oprogramowania i sterowania ustawieniami tych właśnie słuchawek. Do tego odpinany mikrofon, co już jest w zasadzie też standardem. I tutaj jeszcze taki jeden mały śmieszek, ponieważ słuchawki z Eksy są podświetlane! Nie mam tej R G B, mamy czerwone podświetlenie na nausznicach. Totalnie niepotrzebne i nie wnoszące nic absolutnie do możliwości, ale tak, mamy takie podświetlenie dostępne. I tak jak powiedziałem, może te słuchawki wyglądają na pierwszy rzut oka bardzo podobnie, to z drugiej strony różnicę czuć już po samym dotyku. Takie drobne detale również Wam teraz wyłuszczyłem, więc przejdźmy do softa, a zakończymy całe to podsumowanie i recenzję brzmieniem tych słuchawek, jak i brzmieniem ich mikrofonów. Jeżeli chodzi o softa, to tu był pierwszy ząg, z którym się spotkałem, bo uwaga! Tada!
They're the same picture.
No są identyczne tak na dobrą sprawę, tylko w innej szacie graficznej. <sighs> Fajnie, <laughs> ale wciąż tak jak pocisnąłem VIRO w ostatnim materiale z ich słuchawkami, już nawet nie pamiętam, co to był za film, ale tam stwierdziłem, że przejście na tego softa, z tego co było na początku, przejście na tego softa, to cofnięcie się tak z dwadzieścia lat i tak dwadzieścia lat temu można powiedzieć, że tak wyglądające graficznie softy były modne, teraz troszeczkę inaczej to wygląda, więc ja osobiście z czegoś takiego nie muszę korzystać, ponieważ znowu podłączając do mojego komputera staram się unikać zewnętrznych daków, ze względu na to, że mam naprawdę całkiem spoko kartę dźwiękową i nie potrzebuję dodatkowego wzmocnienia czy też konwersji. Tutaj jeżeli macie znowu pięcio- czy siedmioletniego laptopa albo komputer, to ta karta dźwiękowa może nie być już najnowsza, może nie być już taka najświeższa i wtedy o takim daku warto pomyśleć. Ach, i żeby było fair, to porównywałem oba zestawy słuchawkowe z połączonym dakiem, więc dokładnie tak, jak będziecie w stanie je odebrać u siebie w domu. Wracając jednak do softu, tutaj patrząc na możliwości zmiany, jak i dostosowania ich do siebie, jest ich całkiem sporo. Oprócz w obu przypadkach predefiniowanych equalizerów, możemy również korektor bez żadnego problemu dostroić do swoich wymagań i sprawić, że to brzmienie będzie pełniejsze. I tutaj polecam od razu, jeżeli korzystacie z tego daka, użyjcie equalizera, będzie warto i w jednym i w drugim przypadku słuchawki brzmią znacznie, znacznie lepiej, kiedy ten equalizer jest włączony. A tak jeszcze odskakując na chwileczkę do dziewięćsetek, nauszniki są znacznie gorsze, wykonanie jeszcze słabsze. Nie są to słuchawki, które ani mi dobrze leżały, ani brzmieniowo rewelacji nie było, raczej ich nie polecam. A brzmieniowo, moi drodzy, oba zestawy brzmią całkiem nieźle. I to muszę im przyznać, naprawdę brzmią całkiem nieźle. Z drugiej strony jednak to, co się pojawia w Eksie, to to, że ze względu na tę małą piankę, tę mięciutką piankę, ona się bardzo szybko ubija, jesteśmy bliżej samego magnesu i te basy mocniej tłuką po uszach. Miałem wrażenie, że grają mniej wyraźnie i bardziej basowo, przez co bardziej musiałem się skupiać na equalizerze, żeby wyrównać ten dźwięk do przyjemnego dla ucha poziomu. Samo strojenie wydaje mi się być też nieco głośniejsze, przez co dźwięk traci na jakości. W przypadku VIRO moje odczucia znacie. Słuchawki grają naprawdę przyzwoicie, zwłaszcza jeżeli skorzystacie z załączonego equalizera. I tak jak powiedziałem przed chwileczką, mimo że soft wygląda tak samo i konstrukcyjnie również są dla siebie bardzo zbliżone, to zupełnie inaczej bym je stroił w załączonym equalizerze. Te grają mniej wyraźnie i bardziej basowo, te są nieco bardziej stonowane i przyjemne dla ucha, ale znowu polecam tutaj włączyć equalizer, wtedy jest jeszcze lepiej. Mówiąc o mikrofonach. Teraz, moi drodzy, macie okazję posłuchać mikrofonu ze słuchawek EKSA E dziewięćset Pro zestawu siedem jeden, którego to producent i dystrybutor wrzucił wyzwanie, że hej, mogą na spokojnie konkurować z VIRO. Mikrofonowo mogą czy nie mogą? Ale żebyście nie mieli zbyt trudnego zadania, to również teraz dorzucam Wam próbkę dźwiękową mikrofonu ze słuchawek S P C VIRO Plus I to wy ocencie, który brzmi lepiej. No i podsumowując, moi drodzy, ten materiał, dostałem do recenzji bardzo ciekawe słuchawki EKSA E dziewięćset w wersji Pro, czyli słuchawka, które miały być rywalem VIRO Plus, które podbiły rynek już w zeszłym roku. Muszę przyznać, że nie wypadły tak źle, jak się spodziewałem. Myślałem, że będzie dużo gorzej, ale jakoś się bronią. Niestety jednak, zanim powiem Wam, że hej, te słuchawki mogą być ciekawą alternatywą, posłuchajcie o kilku bardzo ważnych rzeczach, które musicie mieć z tyłu głowy. Największym z nich jest chyba to, że te słuchawki oficjalnie nie są dostępne na żadnym dużym sklepie w Polsce. Możecie je sobie zamówić przez Banggooda. No średnio. Do tego śmierdzący pokrowiec, jak i jakość wykonania, która sprawia, że pff, boję się o ich żywotność. A przy tych moich stresach dotyczących żywotności brak, czy też może problemy właśnie z gwarancją, bo pozdrawiam kogoś, kto kiedyś coś reklamował na Banggoodzie, podczas gdy słuchawki od S P C znajdziecie w zasadzie w każdym większym sklepie z elektroniką. Brzmieniowo moim zdaniem VIRO również są zdecydowanie lepsze, niemniej jednak te jak na słuchawki za około dwieście złotych wcale nie wypadają tak tragicznie. Do tego dochodzą poduszeczki, które znowu jak na słuchawki za dwieście złotych nie są wcale takie złe, ale tutaj mamy po raz kolejny, to przypomnę, Memory Foama i drugi komplet materiałowych nausznic jest również w zestawie. Co moim zdaniem stawia je zdecydowanie, zdecydowanie z przodu, jeżeli chodzi o samo użytkowanie. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chodzi o podsumowanie dzisiejszego materiału i twierdzenie, które trafiło do mnie mailem, że te słuchawki mogą bezpośrednio konkurować z S P C VIRO Plus, no to startować w jednej rywalizacji mogą, ale nie widzę osobiście scenariusza, w której one miałyby dobiec do mety jako pierwsze. Dlatego też, moi drodzy, kupujcie z zaufanego źródła, kupujcie z sprawdzoną gwarancją i dobre produkty. Na dzisiaj ode mnie to tyle, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i subskrypcja, a ja znikam. Do zobaczenia następnym razem, na razie i cześć!